Red Ox Collection. Proszę Państwa, to co przed Państwem leży, będzie oferowane na naszych najbliższych czterech aukcjach, podzielone na części jako kolekcja pod kodową nazwą kolekcja Czerwonego Wołu. A czemu tak? Proszę Państwa, tak jak u nas na wykładzie w ramach sesji wykładowej mówił pan Janusz Miliszkiewicz, dziennikarz zajmujący się już od końcówki lat 70. rynkiem antykwarycznym, aktualnie piszący dla Rzeczpospolitej, dla Parkietu, że kolekcje kolekcjami, przedmioty przedmiotami, ale kolekcje to przede wszystkim ludzie, którzy je tworzą. I proszę Państwa, tak można poniekąd chyba patrzeć na tą kolekcję, która leży tutaj zgromadzona w tej chwili przed nami. Gdyż nazwa Red Ox związana jest z historią kolekcjonera, który tworzył ten niesamowity zbiór, o którym pokrótce za chwilę opowiem. Ale początki tego zbioru to jest rok dokładnie 1970. Obecnie mamy 40-lecie od zaczęcia zbierania. Red Ox, czyli bar, pub, Czerwony Wół, to miejsce, gdzie spotkał się wówczas ze swoim znajomym, który w ramach tego spotkania przy piwie podarował mu kilka starych, dawnych pieniędzy papierowych, notgeldów niemieckich z okresu mniej więcej I wojny światowej. Zaintrygował go ten temat, zaczął go zgłębiać, interesować się nim i tak narodziły się początki zbierania przez niego pieniądza papierowego, pasji, która towarzyszyła mu i nadal towarzyszy nieprzerwanie przez 40 lat. A ponieważ zaczęła się w barze Czerwony Wół, więc w myślach tenże kolekcjoner przywykł nazywać swój zbiór jako właśnie Red Ox Collection, od nazwy baru, w którym pozyskał swoje pierwsze pozycje. Proszę Państwa, ale kolekcjonerstwo to duża przyjemność zbierania, gromadzenia poszczególnych pozycji i to namiętnie, z dużym samozaparciem, z dużą determinacją robił niniejszy kolekcjoner od roku 70 do teraz. Natomiast w tej chwili na 40-lecie zbierania podjął decyzję, że niektóre zbiory zaczyna już ograniczać. Czas mu myśleć o emeryturze, jak sam mówi. Jego akurat dzieci nie bardzo interesują się tym tematem. Zresztą, proszę Państwa, ta żyłka nie zawsze przechodzi z ojca na syna. Poza tym najprzyjemniej jest tak naprawdę samemu tworzyć zbiór. Czyli z doświadczenia pracy za ladą wiemy, że zbiory, które otrzymują dzieci po dziadkach, po rodzicach, i to są od tak dane jako całość, zazwyczaj nie cieszą się ich dużą estymą, jakąś dużym zainteresowaniem, zazwyczaj nie są kontynuowane. Także tutaj tenże kolekcjoner świadomie podjął decyzję, iż dla niego czas, ażeby ten zbiór wyszedł ponownie na rynek kolekcjonerski, jego przedmioty i cieszyły innych kolekcjonerów.
Proszę Państwa, a co jest przedmiotem tego zbioru? Przedmiotem tego zbioru są rzeczy, które ja przy 20-letniej praktyce kolekcjonerskiej mogę powiedzieć, że widziałem w niewielkiej tylko części. Jest tutaj 216 pozycji, z czego 215 stanowią oryginalne bony XIX-wieczne i jedna późniejsza faksymilie kopia. Z tychże 216 bonów, gdy miał wskazać pozycje, które ja widziałem, to myślę, że byłoby to góra 30, a może 20 parę tylko. Proszę Państwa, to świadczy o tym, jak rzadki jest to temat. Bo rzeczywiście te pozycje z pierwszej połowy XIX wieku i z połowy XIX wieku ogólnie jednak gro, może pierwsza połowa to jest złe określenie, gdyż zaczynają się rzeczywiście w pierwszej połowie XIX wieku. Dość licznie po wiośnie ludów występują na terenach Galicji, czyli to jest końcówka lat 40. XIX wieku, ale największa emisja to jest okres Królestwa Polskiego, to jest obszary Królestwa Polskiego i okres lat 60., czyli związany z uwłaszczeniem chłopów. I te pozycje, proszę Państwa, po zakazie carskim na mocy ukazu z 864 roku, od 65 roku nie mogą już być emitowane. Natomiast są skrzętnie wymienione na rzeczywistą walutę obiegającą w kraju. Więc pozostało ich bardzo niewiele. Prekursorem zainteresowania tym tematem był lwowski kolekcjoner urodzony w latach 80. bodajże XIX wieku, Tadeusz Solski. On skrzętnie ewidencjonował właśnie te emisje, tworząc z nich własny zbiór. Znaleziska takich pieniędzy lokalnych, nowo odkryte pozycje regularnie opisywał na łamach czy to wiadomości numizmatyczno-archeologicznych, czy później w okresie międzywojennym lwowskich zapisków numizmatycznych. I co ciekawe, Solski, proszę Państwa, pozycję ze swojego zbioru dodatkowo oznaczał numerem. Zobaczmy na przykład tutaj niestety mamy światło, które się nam odbija, ale na przykład o, dopisany numer 123. Tak, proszę Państwa, są oznaczone egzemplarze ze zbioru Solskiego, bo w tym zbiorze mamy do czynienia jeszcze z dwoma wielkimi nazwiskami. Część walorów, które tutaj Państwo widzą, pochodzą z zbioru Tadeusza Solskiego. Ta część jest dość pokaźna, to jest kilkadziesiąt sztuk, jeszcze nie zliczyliśmy ich dokładnie, ale myślę, że będzie to powyżej 50. Drugie wielkie nazwisko, które można przy tym zbiorze przywołać, to jest nazwisko niemieckiego kolekcjonera, też zasłużonego dla kolekcjonerstwa niemieckiego pieniądza papierowego, autora m.in. do tej pory referencyjnego katalogu banknotów niemieckich Rosenberga. Gdyż niniejszy kolekcjoner sporą grupę polskich XIX-wiecznych bonów zakupił właśnie z kolekcji Rosenberga. Miał to szczęście, ażeby przejąć właśnie fragmenty dwóch dużych zbiorów, czyli przejął kilkadziesiąt sztuk jednorazowo jako część zbioru Tadeusza Solskiego i przejął grupę bonów od Rosenberga. Resztę sukcesywnie po sztuce kupował na różnych aukcjach. Ale to tylko, proszę Państwa, świadczy o rzadkości tych pozycji, gdyż niektóre właśnie z tych pozycji, szczególnie właśnie te ze zbioru Solskiego, są to pozycje opisane przez niego w wspomnianych już wcześniej zapiskach czy wiadomościach numizmatycznych. Później ujęte w ramach katalogu stworzonego na bazie zapisków Solskiego, to jest katalogu Jabłońskiego, wydanego w 1967 roku, który był pierwszym katalogiem pieniądza papierowego polskiego i który właśnie ujmował emisje lokalne. I to są cały czas te jedne, jedyne egzemplarze. Te, które Solski znalazł w początkach XX wieku, wtedy gdy się tym interesował, które opisał w zapiskach, które później wymienione u Jabłońskiego, leżą teraz, proszę Państwa, tutaj przed nami na stole. Wiele z nich to są właśnie unikaty znane dotychczas tylko i wyłącznie z tej jednej, jedynej sztuki. I o ile przy pieniądzu papierowym można mówić, iż podstawą są tutaj piękne stany zachowania, goni się za znakomitą kondycją, to, proszę Państwa, to dotyczy emisji ogólnorządowych, dużych, wysokonakładowych, gdzie banknotów było wyemitowane dużo, gdzie trafienie samej sztuki jako takiej nie jest większym problemem, więc kolekcjoner szuka czegoś wyjątkowego, szuka wówczas idealnego stanu zachowania. Obecnie modne szukanie jak najwyższej noty gradingowej, czyli to, co odzwierciedla obiektywnie stan zachowania. Natomiast w przypadku kolekcji pieniądza zastępczego tutaj musimy mieć już inne podejście do tematu. Tutaj już nie liczy się stan zachowania. Tutaj liczy się obecność samej tejże pozycji. Gdyż tak jak wspomniałem przed chwilą, niektóre to naprawdę pozycje znane w jednych, jedynych sztukach. Proszę Państwa, zgromadzenie takiego zbioru jest czymś niesamowitym. To w zasadzie nierealne, żeby kolekcjoner, który nawet teraz postanowi sobie zbierać XIX-wieczne, lokalne emisje polskie, żeby był w stanie uzbierać taką kolekcję z tego, co pojedynczo trafia się na rynku. Chyba że właśnie będzie miał możliwość zakupu od razu większej grupy, co będzie możliwe dzięki wyjściu tego zbioru Czerwonego Wołu na naszych aukcjach. Proszę Państwa, zbiór naprawdę rasowy, muzealnej klasy, a zważywszy na rzadkość pozycji, to tak jak mówiłem już w ramach wykładu o tym, czy numizmatyka się opłaca, że warto gonić za rzeczami rzadkimi, że te zawsze są znakomitym inwestycyjnym walorem. Natomiast trzeba uważać, ażeby nie zbierać rzeczy zbyt rzadkich do zbierania, gdyż jeżeli rzeczy są w całym swoim zagadnieniu, w całym swoim temacie na tyle rzadkie, że pojawiają się na rynku sporadycznie, automatycznie niewiele osób zbiera ten temat. I z tym mamy właśnie do czynienia tutaj, proszę Państwa. Temat zbierania XIX-wiecznych bonów jest na tyle koneserski, na tyle trudny, na tyle rzadkie są te pozycje, że kolekcjonerów, którzy zbierają je, jest myślę, że kilku, może kilkunastu. A poważne zbiory można policzyć pewnie na palcach jednej ręki, ze względu na rzadkość materiału. Przed nami na stole 216 bonów XIX-wiecznych. W związku z tym, proszę Państwa, tą kolekcji nie wystawimy na jednej aukcji. Rynek naszym zdaniem nie jest na to gotowy. Niniejszy znakomity zbiór jest przeznaczony jako całość do sprzedaży, natomiast sprzedaż ta odbędzie się w kilku grupach. Będzie podzielona na 4 odrębne aukcje. Mniej więcej po równo ilościowo przedmiotów, czyli około 54-5 sztuk na każdej z aukcji. I najbliższa wybrana przez nas grupa 50 kilku pozycji będzie wystawiona na aukcji 10 w lutym, 8 lutego 2020, czyli już niedługo, już za niecały miesiąc będą Państwo mieli przyjemność zlicytować część tych pozycji. Proszę Państwa, sięgnijmy jeszcze odrobinę głębiej do samej idei pieniądza zastępczego. Są to najróżniejsi emitenci, prywatni. Pieniądz tego typu jest pieniądzem potrzeby. Dobrze definiuje to angielskie określenie tego typu pieniędzy jako emergency money, czyli takie pieniądze nagłej potrzeby, związane tak naprawdę z brakiem drobnego środka płatniczego w codziennym obiegu. Czyli wyobraźmy sobie, że mamy rubla, idziemy do sklepu kupić chleb czy marchewkę i płacimy za nią 10, 20, 15 kopiejek. Sprzedawca ma problem, jak nam wydać resztę. Więc na jakiejś karteczce odręcznie zapisuję, że przyjąłem rubla, nie miałem wydać reszty, jestem winny 50 kopiejek załóżmy, czy 55. Przy niewielkim zakresie takiej działalności jest to możliwe, żeby za każdym razem wypisywał karteczki. Ale w pewnym momencie, gdy utrzymuje się już przez dłuższy czas brak drobnych środków, automatycznie łatwiej jest przygotować sobie wcześniej w domu zestaw karteczek o różnych nominałach. Czyli wyobraźmy sobie XIX-wiecznego sklepikarza, który siada w domu czy zleca swoim dzieciom, żeby wypisali ileś karteczek, jedne na 10 kopiejek, inne na 5, inne na 15, inne na 20, żeby miał czym wydawać na drugi dzień. On się na każdej z tych karteczek podpisuje i w ten sposób funkcjonuje jego sklep, jego zobowiązanie. Te karteczki są jego zobowiązaniem, które przyniesie osoba, która je ma, on zawsze wymieni je na rzeczywistą walutę kursującą w kraju. Podobnie sytuacja, a jeszcze szerzej miała się na majątkach ziemskich, gdzie podobny system funkcjonował w rozliczaniu dniówki z chłopami i w dużej mierze właśnie rozwój też pieniądza zastępczego ogólnie związany był z uwłaszczeniem chłopów i z koniecznością rozliczania z nimi kwot za pracę. Ale proszę Państwa, to są początki. W pewnym momencie to już nie jest pisanie przez dzieci czy przez właściciela danego sklepu czy dworku takich karteczek, ale pojawiają się firmy, które widzą zapotrzebowanie na takie walory, czyli widzą ileś sklepów, które mają swoje odręczne karteczki w ten sposób podpisane, więc drukarnia proponuje, że zrobią im projekt graficzny, odbiją, wydrukują, będą mieli ładne pieniążki, za niewielką kwotę opłaty będą mogli nimi używać, posługiwać się w sklepie. Działa. Iluś się ludzi godzi na coś takiego, ale dochodzimy do następnego aspektu, gdzie już się zmienia troszeczkę jakby rola tego pieniądza zastępczego. Czyli z takiego pierwotnego emergency money na potrzeby wydania reszty w sklepie, sklepikarze zdają sobie sprawę, iż ludzie, którzy dostali takie zobowiązanie, taką ręcznie pierwotnie wypisaną karteczkę z informacją, że sklepikarz jest winny 10, 20, 50 czy 15 kopiejek, wracają do niego, ażeby te 15 kopiejek od niego odzyskać, czy ileś tam. Zazwyczaj nie jest to wrócenie po to, ażeby odzyskać to w formie waluty państwowej, ale znów wracają do niego po tą marchewkę czy bochenek chleba. I nagle staje się to bardzo fajna forma przywiązania kupujących do własnego sklepu, czyli wydajemy resztę takimi swoimi bonami, które są ważne tylko w naszym sklepie. Czyli ktoś przychodzi, płaci rublem, dostaje resztę 50 kopiejek, załóżmy właśnie w takich bonach. Mając te bony w kieszeni następnym razem, on już nie będzie myślał, że pójdzie do innego sklepu po tą marchewkę, tylko przyjdzie do tego pana, od którego ma bony, czyli automatycznie jest to świetna forma promocji danego punktu, danej instytucji, no instytucji to może tutaj źle powiedziane, danego przedsiębiorstwa. Stąd poniekąd zapewne ukaz carski zakazujący tego typu emisji. Ale proszę Państwa, co pięknego w tych bonach obecnie z punktu widzenia kolekcjonerskiego, to mnogość emisji z różnych, najróżniejszych miejscowości. Czyli wcale nie trzeba być kolekcjonerem całego tematu bonów lokalnych. Nie trzeba się porywać od razu na zbieranie wszystkich pieniędzy zastępczych z terenów Polski z tego okresu, ale można podejść do tematu bardzo patriotycznie, lokalnie zbierać tylko swoją miejscowość. I proszę Państwa, to nam właśnie zapewniają takie bony i wielu właśnie ludzi zbierających lokalnie, patriotycznie swoją miejscowość zbiera tego typu rzeczy. Ja na przykład mam sentyment do tejże miejscowości. To jest dobra Kluki Pażno Strzyżewice. Poniekąd moje dawne, rodzinne tereny, przynajmniej w 2-3 pokolenia wstecz. Więc bardzo lubię te bony, od dawna mam do nich sentyment. Jest tutaj kilka nominałów i o ile te nominały widziałem i miałem kilkukrotnie, jedynka, piątka i dziesiątka. Jedynka to jest złotówka, natomiast tutaj mamy 10 groszy i tu mamy 5 groszy. Proszę Państwa, dzięki temu zbiorowi po raz pierwszy widzę dwuzłotówkę. W bardzo ładnym stanie, tutaj akurat można powiedzieć, że chyba blankietowy egzemplarz. Ale Pażno, Kluki, Strzyżewice może zainteresować też troszkę szerszą grupę kolekcjonerów, kolekcjonerów zbierających monety średniowieczne. Gdyż, proszę Państwa, te dobra to są dobra rodzinne Strączyńskiego, prekursora zbierania i zainteresowania polskim mennictwem średniowiecznym, czyli trzema, czterema pierwszymi wiekami polskiej monety. To w nawiązaniu do znakomitego zbioru monet średniowiecznych, który też będzie w tej chwili u nas na aukcji. Jeżeli już jesteśmy, proszę Państwa, w numizmatycznych klimatach, to tutaj są takie niepozorne bony dóbr Stańkowa, ale to są dobra Emeryka Hutenczapskiego hrabiego, który stworzył jedną z największych i najsłynniejszych kolekcji polskich numizmatycznych, którą następnie podarował dla miasta Krakowa i która do tej pory stanowi trzon kolekcji Muzeum Narodowego w Krakowie. Eksponowana jest w pałacyku jego imienia i w gabinecie numizmatycznym jego imienia. Także mamy tutaj następny trop numizmatyczny. Proszę Państwa, te bony są akurat bonami dość powszechnymi. Zarówno Pażno, Kluki, Strzyżewice, jak i dobra Stańkowa to są bony, które osoby interesujące się tematem widziały pewnie już wielokrotnie na rynku kolekcjonerskim. Nie są to drogie rzeczy. To powiedzmy jest plus minus 400 zł, może nawet troszkę mniej za takie Stańkowo. Natomiast jest tutaj gro bonów, które są zachowane zdecydowanie słabiej, ale będą kosztowały zdecydowanie więcej. Proszę Państwa, unikalnych, drobnych, małych emitentów znanych tylko z literatury.
25 kopiejek srebrem, tutaj podpisany jest emitent. Patrzę, czy jest gdzieś miejscowość wyraźnie widoczna, nie ma, ale my tu już wcześniej identyfikowaliśmy z katalogami Nowy Dwór. Wiele najróżniejszych miejscowości. Jeszcze nie zliczyliśmy ile, ale tutaj mamy na przykład Przasnysz. Tutaj kolejny znany bon. O ile, proszę Państwa, idea jest taka, że w pieniądzu papierowym kolekcjoner ściga się za pięknym stanem zachowania i za ten stan piękny płaci, to w przypadku bonów lokalnych zazwyczaj jest odwrotnie. W pięknym stanie są te bony, które z jakichś przyczyn zachowały się w większej ilości. Tutaj na przykład mamy kasa dób Trębki lub Giżyce. Piękny stan zachowania, wydawało się, że powinien być najdroższym bonem, ale nie. To jest po prostu zachowany, prawdopodobnie niewykorzystany, być może niewykupiony przez zleceniodawcę albo nadmiarowy egzemplarz z arkusza drukarskiego. Widać, że pozycja bez numerów, niewydana, stąd w stanie pięknym, więc zdecydowanie większe emocje wzbudzą, proszę Państwa, te bony, które zachowane są w stanach słabych. I o ile mówiłem, że tamto dobra stańkowo można będzie kupić pewnie za plus minus 400 zł, czyli odpowiednik 100 euro, to jestem sobie w stanie tutaj, może nawet nie wyobrazić, to jestem pewny, że gro bonów, które Państwo tutaj widzą, tych słabiej zachowanych, to będą bony, za które trzeba będzie wydawać kwoty, sądzę, że średnio podchodzące pod równowartość 1000 euro. A myślę, że rzadko który z tych bonów, poza tymi właśnie blankietowo zachowanymi pięknymi egzemplarzami, będzie można kupić poniżej 2000. Tutaj jest bardzo szerokie zainteresowanie tego typu tematem, zainteresowanie również międzynarodowe, gdyż tutaj są i emisje z terenów obecnie nie znajdujących się już w ziemiach polskich, czyli mamy tu emisje z terenów Ukrainy, emisje z terenów Białorusi, Litwy. Generalnie Rosjanie też są zainteresowani zbieraniem wszelkiego pieniądza denominowanego w ich walucie, czyli w rublu, w kopiejce. Dodatkowo dochodzą tutaj liczni emitenci żydowscy. No, sprawa zupełnie naturalna, jednak nację żydowską kojarzy się w Polsce i nie tylko w Polsce bardzo szeroko z handlem, czyli to byli przedsiębiorcy, to byli sklepikarze, to byli właściciele karczm i tak dalej, więc nic dziwnego, że gro bonów XIX-wiecznych to są bony z żydowskich emitentów. Czasami ten żydowski emitent można rozpoznać tylko po samym nazwisku, ale są tutaj też pozycje, które są zapisane w <clears throat> czcionką i w języku hebrajskim. Proszę Państwa, niniejszym jeszcze raz w ogólnym poglądzie Red Ox Collection. Znakomita kolekcja polskiego pieniądza papierowego, lokalnego z XIX wieku. Nie ma tutaj żadnej pozycji wyemitowanej po 1865 roku.
Wspaniały, olbrzymi jak na ten dział zbiór. Zbiór, można powiedzieć, klasy muzealnej i jestem pewny, że wzbudzi również zainteresowanie polskich instytucji muzealnych. Ale i Państwo mogą stać się posiadaczem jego części i uszknąć coś dla siebie, bo to będzie jedyna, niepowtarzalna okazja ku temu. Także prezentujemy teraz tenże zbiór w całości, a żeby mniej więcej Państwo mieli pogląd na jego ogrom, na jego wyjątkowość i na to, że będzie on do kupienia. A żeby to kupienie stało się realne, dzielimy go na cztery części, które będą oferowane na czterech kolejnych aukcjach, czyli pierwsza aukcja to jest 8 luty 2020, następna część to jest czerwiec 2020, kolejna trzecia część październik 2020, ponownie na Zamku Królewskim w Warszawie. Tutaj też mogę potwierdzić, mamy zarezerwowaną ponownie przestrzeń Zamku Królewskiego i ostatnia finałowa rozgrywka w lutym za rok, luty 2021, na kolejnej z aukcji Gabinetu Numizmatycznego Damian Marciniak. Serdecznie zapraszam i polecam ten wyjątkowy zbiór uwadze. Dziękuję bardzo.